Dzień dobry, Vegas. Świat stale się zmienia, tak jak i my. Znacie już Jeremiah? To mistrz architektury. Czuję, że jestem na swoim miejscu. Po rozwodzie Jenia została samotną matką. W końcu czuję nadzieję. Moja rodzina bardzo mnie potrzebuje. Kiedy ostatnio pomyślałeś o sobie? Nawet nie pamiętam. Oto mój warsztat. Wszędzie mikroplastik. Kiedy kupiłeś nowe ciuchy? W dziewięćdziesiątym szóstym? Każdy zasługuje, by czuć się ze sobą dobrze. To ma być twój azyl. Dziękuję. Czas na skok na głęboką wodę. Rozwiń skrzydła. Ale laska. Jak wyglądałoby życie, gdybyśmy czerpali z niego garściami? Jesteście aniołami. Zawsze tak będzie? Tak. Ale bomba.